O Jezus! Dzień dobry, dzisiaj przyjrzymy się kosmetykom marki florasis. I one zdobyły internet bardzo tym, jak wyglądają, bo wow, to co widziałam w necie. Zamówiłam 4 rzeczy, a przyszło do mnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 dodatkowych jeszcze przedmiotów. Dobra, no sprawdzamy. Będę się... Nie, kurde. Czy się tym malować? To tak będzie wyglądać pięknie. Dobra, otwieramy najpierw. Nie, może najpierw Wam opowiem o tej marce. O tak, florasis to jest marka z Chin, która twierdzi, że jest cruelty free, ale nie ma jej na żadnej liście, która to potwierdza. Ta nazwa pochodzi od, jakby z dwóch słów, od kwiatów i od siostrzeństwa i dlatego to połączenie. No i to jest marka, która cały czas podkreśla, że bardzo zależy im na jakości w ogóle tworzenia tych produktów i całego takiego user experience. No i powiem Wam, że czegoś takiego ja jeszcze nigdy nie miałam w swoich rękach, jak ja tutaj patrzę na te opakowania. Zacznijmy może od tego, że omówimy po kolei, co ja tutaj mam i otworzymy to wspólnie. Produkt numer 1 to jest paleta. Mam dwie palety cieni. Już same te opakowania w ogóle są przepiękne. Palety zamówiłam z dwóch... O Jezu, nie mogę złapać. <laughs> Te obie palety są z dwóch zupełnie innych serii. Właśnie po to, żeby zobaczyć, jak to wszystko się różni. Jedna paleta kosztowała
240. Jedna i druga.
240 zł za jedną paletę. Czyli jest to ogólnie dużo pieniędzy, ale jest to cena taka, można powiedzieć, seforowa. Jejku, strasznie chcę to otworzyć delikatnie, żeby mi tutaj się nic z tego pięknego opakowania nie oderwało. O, jest! Wow! O! Patrzcie, jak to wygląda. Robimy to. Ale... Czy ja muszę przy tym szeptać, czy coś? O kurde. Wow. Wygląda jak taka naprawdę skrytka na jakiś piękny naszyjnik. To jest cyk, takie otwarcie. O. <gasps> To jest tak pięknie wybite. Wow. Ale to wygląda. Wojtek, na tobie nawet to robi wrażenie? Tak, nawet na Wojtku to robi wrażenie. Nie ma żadnego zapachu jak coś. Nawet to zamknięcie jest takie.
Uuu, tak przyjemnie się zamyka i ten klap. Naprawdę ten zawias tak idealnie chodzi, z takim oporem, cały czas tym samym. Wow, dobra, dobra. Teraz druga paleta. Ta ma łatwiejsze otwarcie. Jak widzicie, tutaj ten motyw pawia się cały czas przez tą markę tutaj przewija. Uuu, ta jest zupełnie inna. Tak na płasko. Po tym taka na płasko wydaje się jakaś taka zwykła. O, zobaczcie, to jest taka cała opowieść. O kurcze, co tu się dzieje? Jak ja będę mogła w to zanurzyć pędzel? Czy ja będę w stanie to psychicznie znieść? Zamknięcie? Tak, i jest nadal piękny opór tutaj w zamykaniu, no ale tutaj nie ma już takiego satysfakcjonującego zapięcia jak tutaj. Uuu, okej, a to jest takie... Bardzo ładnie to wygląda, bo ma tutaj wiele warstw na wielu wysokościach tego tutaj górnego opakowania. Okej, dobrze, dobrze. To jest pomadka. Musi mieć jakiś duży case na pewno. Wiem, że wybierałam tą pomadkę z tej takiej serii, można powiedzieć podstawowej, ale tej zdobnej. <laughs> Jakbym miała swój własny domek. Czekajcie, ja to mam wyjąć, czy jak to mam zrobić teraz? Chyba to wyjmuję. A! Uff. O kurde. O kurde. Tu jest taki kluczyk. O, i ona tu jest. Czuję się jak w muzeum. Jak ja będę mogła tego... Ja tego nie użyję. Kosmetyki normalnie są do używania, zużywania, ale to wydaje mi się po prostu małym dziełem sztuki. Tak samo jakbym miała jakieś takie stare kosmetyki sprzed wielu, wielu lat, to też nie chciałabym ich użyć. Nie ze względu, że są stare, tylko żeby zachować ich oryginalne ich piękno. Tu jeszcze jest taki obrotowy element. Nice. I co, tu mogę sobie na szyi zawiesić? Czekajcie, jest tu jeszcze... O Jezus! Serious! Tu jest taki dynks! Czekajcie. Jest dynks. W ogóle jest dynks. Z dynksem ci się podoba? O, dynks się Wojtkowi <laughs> podoba bardzo.
Nice.
Wow, piękne to naprawdę jest. To jest wszystko naprawdę bardzo ładnie wykonane. Byłam bardzo ciekawa, jaki feeling tych rzeczy będzie na żywo, ale to naprawdę wykonanie tego jest no jakby idealne. Zdecydowanie pomadka i ta paleta, wow. Ta w środku robi wrażenie, nie? Ale tu na zewnątrz tak no. Okej, lecimy dalej. Puder. Puder był z najnowszej serii.
O. Tu mamy podobny ten dynk, który się powtarza. Tu, tu i tu. Co tu się... <laughs> Karawana! Moi drodzy, moje drogie. To jest... This is sick. I on jest takim jeszcze jakby różowym poblaskiem. W ogóle nic nie pachnie. A pomadka? Nic. Uuu, jak się zamyka. Magnetyczne zamknięcie. Dobra, wolę to chyba. O, takie miększe. Próbki pomadek. Zobaczcie na te próbki pomadek w ogóle. To logo tutaj jest takie... <laughs> I cyk. Jest pędzelek i 4 pomadki. Ogólnie jeśli chodzi o pomadki tutaj w tej marce, to były w ogóle różne wariacje na temat czerwieni. I tyle. Tak jak tu widzicie, to tylko, że więcej po prostu. Dobra, to tą pomadkę użyję na pewno. <laughs> Tej użyję na pewno. Okej? Stwierdziłam, że jednak użyję tego, ale nie wszystkich tych rzeczy. <laughs> Pomadki nie użyję. Ni cholery. <laughs> Słuchajcie, tę paletę użyję, tę piękną paletę. Naprawdę są bardzo ładne te kolory. Podoba mi się, że są maty, są delikatne błyski. To jest taka bezpieczna, piękna paleta, gdzie mamy pełen przekrój od waniliowych aż po czarny i jest też czerwony, który może być fajnym akcentem. Kolory są super dobrane, ale żeby zobaczyć, czy te cienie w ogóle coś jakoś coś, no to chciałabym, no wiecie, pomalować się. Chociaż nadal uważam, że bardziej jest to eksponat muzealny niż dla mnie, po prostu dla mnie. Jest to bardziej eksponat muzealny niż paleta. Dobra, więc teraz spróbuję tutaj na tej pięknej, takiej gładkiej części nabrać trochę, żeby nałożyć ten cień na cały wewnętrzny tutaj kącik. Chcę tak wziąć równomiernie, żeby nie było widać, bo to odbicie tutaj, które mamy, które tu widać. O nie, musiałam, <laughs> zniszczyłam. To ja naprawdę go tak mało nabieram. One w ogóle będą wydawały Wam się, że są mega słabe w tym teście, bo ja nigdy żadnego cienia nie nabieram tak delikatnie jak tutaj tego. To się i tak niszczy. Jeszcze nigdy nie widziałam, żeby wzór był tak mocno, jakby tak wysoko wybity. To nie jest tak, że to po prostu są tutaj wzorki i sru, i cześć nara. Tylko to, z jaką dokładnością one są odbite i jak są wysoko, co jest naprawdę bardzo trudne i bardzo kosztowne w ogóle, jeśli chodzi o sam przemysł, jest naprawdę, wymaga naprawdę tutaj jakby podkreślenia tego, bo to właśnie robi robotę i to, że te wzorki są właśnie Tak pięknie nawiązują do tradycji Chin i że to wszystko jest takie spójne, to naprawdę robi super wrażenie. Ale bardziej mi się wydaje, że w ogóle całość tutaj jest interesująca, jako że wy to poznajecie przez moje doświadczenie, niż żeby to zamawiać do domu. <laughs> No. Teraz użyję tego pięknego złotego na całą resztę powieki. A w ogóle zobaczę palcem, jakie to jest. Uuu, przyjemne, takie lekko, lekko jakby mokre te cienie są, lekko takie, ale nie mokre wilgotne, tylko mokre śliskie. Zobaczcie, ten mini słoczek tutaj mi posłużył na no całkiem niezły kawałek. W ogóle zrobię sobie ten makijaż częściowo paluchem, bo widzę, jak spoko te śliskie cienie współpracują właśnie z palcem. Chcę teraz przyciemnić moje kąciki zewnętrzne i pomyślałam, żeby rozwalić ryj temu ptakowi. One w ogóle jak na to, że mają takie, są tak przestrzenne naprawdę, wysoko wybite są, to naprawdę bardzo ładnie się nabierają. To nie są cienie o jakiejś szalonej pigmentacji, typu przyłożę i puf, od razu, normalnie cyk. Ale ja też wiem, że azjatyckie brandy i w ogóle rynek azjatycki jest zupełnie inny od naszego i u nich ekstremalny pigment nie jest tak mocno wyznacznikiem jakości jak u nas. O, no dobra, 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 mamy coś. <laughs> Dobra, to samo nałożę na dolną powiekę. No i zobaczcie, ptak został wygładzony, już nie ma tak wyraźnego oka i dziobu. Możecie porównać do tego z tym drugim kafelkiem. No, spoko. Bardzo przyjemnie się nimi pracuje. Są bardzo okej cienie, bardzo okej. Złapię teraz za czerwony, który mnie najbardziej w sumie ciekawi, jak on się będzie zachowywać. Gdzie go tutaj chcę? Tu go od boku tak złapię, zobaczcie. Żeby nie było widać dużej straty. No i chciałam zrobić teraz dzióbek wewnętrzny do takiego foxy. Uuu, no i elegancko. Jest to bardzo elegancko nabrany cień. No i lecimy teraz z nim tutaj jako z kreską. Nakładam małe porcje, żeby tu mi się nic nie obsypało i zaraz z czarnym będę jechała. No nie jest tak napigmentowany, jakbym chciała, ale jest naprawdę bardzo okej. Bardziej mi się wydaje, że ta paleta jest dla osób, które jednak bardziej docenią tutaj ten kunszt tego, jak to jest wykonane, a ten performance jest po prostu bardzo, bardzo w porządku, ale ten performance nie jest tutaj tych kosmetyków na pierwszym miejscu, tylko zaraz na drugim.
Okej. Z tego czerwonego przejdę w czarny. Gdzie go tu... A, czy tu na prostej go złapać? Biorę ten sam, słuchajcie, pędzel. Dokładnie ten sam, tym samym sobie nabieram. Nie martwię się, że on był w tym czerwonym, a w ogóle może pozwolę sobie skorzystać z tego lusterka. Uuu, zobaczcie, ten czarny nie jest jakiś taki mocny. No dobra, troszkę się napracuję. Ten czarny akurat jest tutaj najbardziej rozczarowujący, bo te wszystkie brązy złota naprawdę bardzo miłe, maślane. Z czarnym troszeczkę się muszę napracować. I mi się wydaje, że nie będzie aż tak czarniutki, jakbym chciała. Do czego się przyzwyczaiłam, no ale dobra, lecimy z tym. Widzicie wszystko jak na żywo. To się układa. Biorę małe kanapki. Oczywiście jak zwykle tego cienia nabieram naprawdę niedużo, ale zobaczcie, nawet mi się tutaj trochę osypało. No, one są po prostu okej. O. Rzęski zrobione, troszkę doklejone, bo jak mam takie foxy, to bardzo lubię jeszcze sobie przedłużyć te zewnętrzne kąciki. Ej, jest git. Teraz użyjemy tych pomadek, próbek, bo stwierdziłam, że to cudo zostawiam sobie po prostu iconic i to cudo sobie zostawiam, a pomadki tych użyję i tej palety użyłam. Uuu, czekajcie, jak to teraz tak, tutaj jest taka kreska, żeby złożyć. Super to wygląda. Macie 4 kolory razem z pędzeluszkiem. Jaki ten pędzluszek jest maciupci. Może być bardzo przyjemny experience, słuchajcie, z tego. Trochę jak takie tabletki. Czekajcie, pęsetą tutaj zrobię dziurę, żeby wyjąć tego skubańca. Jezusku. Dobra. Hej, jaki mały. Dobra, i pomadkę. Wojtek, którą? 1, 2, 3 czy 4?
2.
2? Tą. Czyli taka lekko brązową. Okej. Zrobię tu dziurę. O, o! Na wylot przedziurawiłam. No trudno. Ale czekajcie, jak ja tego na... Dobra. A, czyli ja powinnam... Tak, to... Mhm. Tak, to było wszystko przemyślane, Ewa. Okej. Nie trzeba było robić żadnych dziur. W Azji najbardziej popularne są po prostu też wszystkie odcienie czerwieni, więc się mocno nie zdziwiłam, że ten azjatycki brand ma prawie tylko czerwone pomadki, tylko w różnych odcieniach.
Zobaczcie, to jest po prostu zwykła kremowa pomadka. Coś, co u nas poszło już dawno, wiecie, w cholerę w zapomnienie <laughs> trochę, kiedy używaliście swojej normalnej pomadki, normalnej, błyszczącej. Nie no, ja czasem używam, ale zwykle po to, żeby właśnie zrobić jakiś taki gradient i rozmycie. I tutaj też sobie pozwolę właśnie na taką technikę, żeby te krawędzie były niewyraźne. O kurczę, w ogóle wyszła dużo bardziej pomarańczowa niż myślałam. No, jest bardzo pomarańczowa. Znaczy ten fakt, że przy tych moich włosach bardzo zimnych, ciepłe barwy bardzo mocno są podkreślone. Tak samo jak właśnie to złoto na oczach jest bardzo widoczne z tego samego właśnie powodu. Okej. Mamy to. Bardzo przyjemna, nawilżająca, zwykła, najzwyklejsza po prostu nawilżająca pomadka z kolorem. Słuchajcie, w sumie ja już podsumowywałam w trakcie, robiąc cały ten test, ten open box w sumie, bo kurczę, powiem Wam, że no to jest coś, na co miło się patrzy, co jest bardzo ciekawe. I jest raczej taką gratką, a nie czymś, co wiecie, warto mieć, coś w tym stylu. Dla mnie to będzie coś takiego mega ważnego, archiwalnego. Cieszę się, że mam te produkty, ale sobie tej paletki na przykład bez problemu będę jeszcze używać. Jest bardzo okej. To nie są cienie, zresztą jak widzieliście, że da się za nie pokroić, ale po prostu mamy już po prostu dużo dobrych cieni. Halo, już nie, jakby nie trzeba już więcej. Jest to przemyślana kompozycja, jest to piękna sprawa, jest to ciekawa rzecz na rynku kosmetycznym, bo mało jest kosmetyków, które są tak przemyślane od początku do końca wizualnie, gdzie ten wizualny aspekt jest tak bardzo istotny, bo dlaczego nie? Miejmy te różne rzeczy, miejmy te proste rzeczy, miejmy te bardziej skomplikowane rzeczy, miejmy te z różnej półki rzeczy, bo my jesteśmy inni, inne i mamy inne potrzeby i czasami chcemy mieć jakieś po prostu super cacuszko i to też jest okej. Tutaj Was odsyłam do podobnych filmów, także wbijajcie. Dziękuję Wam, do zobaczenia i kciuki w górę!